Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii MPG na moim kanale. Słuchajcie, widzicie to 30 grudnia, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywam. Chciałabym wam życzyć szczęśliwego nowego roku, ale nie martwcie się, jutro jeszcze się zobaczymy, więc będę wam życzyła jeszcze raz. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, z Dziejusiem byłam lekko skłócona, z racji na to, kurde, że tam troszkę jaja wyszły u niego na odcinku raz i niechcący śnieżkami wybiłam mu parę szyb, jedną tam w domu chyba, albo dwie w Seacie i jeszcze, kurde, w ciężarówce na lodowisku, ale no z Dziejusiem się pogodziliśmy, tak jak widzieliście u jego na odcinku, on mi całkiem przebaczył, ale ja też nie wiem, czy to przebaczenie to takie prawdziwe, czy on tak jednak na żarty. Dlatego ja chciałabym mu to jakoś wynagrodzić. Zobaczcie, przygotowałam sanki. Wiecie, na sankach byliśmy z Jarkiem, ale Jarek to nas tak na tych sankach woził, że ja i Dziejuś żeśmy trafili do szpitala, bo mnie w biedrze przeskoczyło, a Dziejusiowi piszczel wystawał. No i to tak niefajnie wyszło, więc ja Dziejusia chcę tak po bożemu sankami powozić, opowiedzieć mu, co tam ostatnio się u mnie wydarzało i tak dalej. Dobra, to ja nie będę tutaj, wiecie, wam spisu treści robiła, streszczenia tego, co ma być, tylko jedziemy i się okaże, tak? Kurde, co to mnie on nie odpala. No ja cię tylko. No patrz. O, skurczybyk. O, dobra. No mówię, kurde, co jest? Ja wiecie, tutaj ja mu w gaz, a on mnie zgasł, nie? Ale dobra. Odpalił, widocznie się zastojał na tym zimnym. I tak wiecie, po szalonemu. Dobra, lecimy do Dziejusia. O kurde, jak ślisko, na asfalcie trzeba uważać. Dobra, pyk. Lecimy, on może w chałupie, ciekawe czy już szyby wstawił. W sacie już wstawiona. Dziejuś!
Tu.
Otwieraj, Janina!
Tu.
Janina!
Ja po policję nie dzwonił. To sąsiada będzie dzwonili na policję.
Co? Nie za policję, Janina!
Księdzu też nie puszczam.
Cholera!
To. A.
Dziejuś! Musisz ty sobie tutaj taki wizjer tego Judasza musisz sobie zamontować. A co ty mnie zamykasz?
Pieniądze.
Obrażony?
Pieniążki.
A za co?
Za szybki. Nowe okna, że musiał powstawiać. Nowe okna łotużem powstawiał.
A ile wyszło?
Oj. I szybę w Lełonie musiałem wymieniać.
Ile wyszło za te szyby?
Żartuję coś. No. A
Dziejuś, słuchaj.
wie Janina, co mnie najbardziej boli?
No.
To wsiądźmy. Ja to się nie pokażę. Siada.
Co cię boli?
To, że Rychu Paja ma dziś szansę uczciwie zarobić. O.
Może ja będę kierowała?
Nie, nie trzeba. Że coś było i przez Janinę teraz nic nie ma.
Co cię boli?
Fajnie było lodowisko?
A, i czemu nie ma? Bo szybę wybiłam?
No tak obstawiam. Po co Janina przyjechała?
Nie. Ja po co? A, żeby cię przeprosić. Jeszcze raz, bo ja już cię przeprosiłam, ale żebyś mi wybaczył, stój.
Dobra, to ci się nic nie stało.
Stój!
To ci się nic nie stało się.
Sanki wzięłam, będę cię ciągała na przeprosiny.
No to dawaj sanki.
No są podczepione, ośle garganelski.
<laughs> Co, podczepione sanki?
No, stój.
To siada Janina.
Stój, bo połamiesz.
To znowu do szpitala?
No i no właśnie nie, chcę normalnie, żeby nie było afery tak jak z Jarkiem ostatnio, że my, ja i ty w szpitalu.
Nie.
A, słuchaj.
Ale będzie powolno?
Ta, powoli, wsiadaj.
A mogę tylko rękawiczki z domu wziąć?
No to ho.
To ja polecę szybko.
Oto leć. Tylko słuchaj, ci będę opowiadała.
Sanki się gno, sanki się gno.
Nie, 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 oj, nie no. Ty leć po rękawiczkę, ja ci będę opowiadała. Słuchaj, to działkę na stawem wynajęłam.
No.
Bo tak wiesz, ty jak tam u mnie mieszkałeś, jak nie miałeś swojego domu, to mnie tak przyszło do głowy, że może ja bym komuś nowemu wynajęła.
No. No.
Wiesz co chodzi?
No.
No i za 1500 wynajęłam.
To jest drogo.
Ale widzowie mi mówili, że to raczej taki gościu, że mu można zaufać i w ogóle.
O, no.
I wiesz, ja mu tam zasady ponarzucałam i... A, wsiadaj, wsiadaj.
Oła. Ty to raczej drogo, bo to domek letniskowy, a zimę mamy. To jak on tam wytrzymuje?
No i słuchaj. Nie, to nie taki letniskowy, ale drewno moje i tak dalej, więc wiesz, tak...
O, wolno, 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 zaraz główką uderzę, zaraz uderzę główką.
Nawet mu się opłaca. I ja mam jeszcze zasady.
Powoli.
Ja będę powoli jechać, słuchaj mnie, bo ci opowiadać.
O, shit, policja stała.
Ja mu dałam tam zasady, że on musi po spokojnemu, że nie może nikogo zapraszać, że jak ja...
Bez imprez? Czemu?
Albo nie. I że jak ja będę chciała, to ja na stawy se mogę normalnie łapać,
No. No.
jeździć ryby.
No.
A on to też wędkarz. Tylko on mówi, że on wędkarz taki, że on bierze i wypuszcza.
Tak? A. A pije?
To...
Co pije?
No jak łowi ryby, to pije?
A to nie wiem.
Bo jak nie pije, to nie wędkarz. Jakiś podrabianie jest, bo prawdziwy wędkarz to o.
No ale i co, myślisz, dobry deal? A, i sobie tak pomyślałam, Dziejuś, że dzisiaj tam pojadę, sprawdzę.
No o.
Dzisiaj pojadę, sprawdzę, czy wiesz, czy on przestrzega zasad.
O!
Co ty myślisz o tym?
O! No może, no myślę, że to dobry pomysł jest, no ogółem całe te, że to można chyba skontrolować.
Dziejuś.
Tylko...
I jeszcze jedną rzecz ci opowiem.
No.
Wiesz, co driftowałam tym samochodem Jarka?
Stop, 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 stop. A,
O!
stój, a! Jajka mi się w dyszle tu wkręciły.
Matko Boska. Słuchaj, co driftowałam tym samochodem z Jarka warsztatu.
A! O! Czekaj, Janina, bo wypadły.
No nie? I oni mnie zabrali na tego.
Czeka.
Ten samochód na parking policyjny.
No.
To ja nie wiedziałam, że ten właściciel samochodu miał odebrać ten samochód za darmo. No i ja chciałam być dobra dla Jarka i go ukradłam. I teraz mnie szukają.
A kto szuka?
Policjanci, będę miała konsekwencje.
No to, no głupio Janina trochę zrobiła, no nie ukrywam, że to był okropny pomysł.
Ale oni na razie nie wiedzą, że to ja.
To był pomysł tak zwany garbage.
Oni nie wiedzą, że to na razie ja. Jarek jest zezłoszczony na mnie.
I to ja czasami mam głupie pomysły, ale przy mnie Janina to naprawdę to.
To złoto, jak to mówię, o. Nie?
A wy Janina, jak bardzo to był głupi pomysł?
No a wybaczyłeś mi już?
A, wybaczyłem. O, o.
Dzięki.
Dobra, ja się... Au, au.
Dobra, teraz się trzymaj, gdzie już.
No trzymam się, trzymam.
Bo jedziemy 160, 180.
Wolniej, proszę, wolniej, proszę.
Dobrze jest, trzym się, mówię ci. Trzymamy się ramy, gdzie już to się nie posramy. I wtedy, wiesz, będzie klasunia. O, pyk. Słuchaj, ja ci powiem, że te saneczki to ładnie chodzą po tym asfalcie. I nawet za dużo iskier nie ma i tak dalej. No, także jest klasa. Kurde blade. Lubię to, ja powiem tobie, że już lubię zimę. W zimę można dużo rzeczy porobić, jest też czas na relaks, takie rzeczy, a nie wiesz, tylko jakaś praca w polu i tak dalej, i tak dalej. O. O kurde, policja cię już, co ty mi nie mówiłeś? Jasny gwint.
Znowu to samo. Nie mogę nocą spać, coś uleciało. Na, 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 na.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony starszy posterunkowy Marcin Męczybuła.
A za taką piosenkę, proszę pana, jaki?
Męczybuła.
Panie Marcin Męczybuła, zna pan taką piosenkę? Znowu to samo, nie mogę nocą spać.
Proszę pani, to nie...
Zna pan taką?
Może i znam, może i nie znam, proszę pani. Czy znany jest powód kontroli?
No pewnie. No nie wiem.
Proszę włączyć światło w pojeździe. Od tego zacznijmy.
No już.
O. Niestety, ale z przodu świateł nie mamy. Lewy kierunkowskaz.
Jak nie mamy? O, tylko letkie.
No właśnie. Lewy kierunkowskaz.
Słuchaj, Dziejuś, a... O cholera. Panie, gdzie jest Dziejuś?
O, przejdzie do tych sanek, to zaraz przejdziemy, proszę pani, bo tak pani szybko jechała, że kolegę zgubiła na zakręcie.
No nie gadaj, panie, muszę po niego jechać.
Lewy kierunkowskaz. O. Lewy. Prawy. Proszę pani, nie wiem, czy pani sobie zdaje sprawę z tego, że sanki nie mogą być podczepione do samochodu, to po pierwsze.
No.
Po drugie, nie można się poruszać sankami po drodze publicznej, proszę pani.
Proszę pana, jakby się nie dało, proszę pana, to bym nie podczepiła. A jak się da, to podczepiłam.
Proszę pani, wszystko się da, tylko nie wszystko można.
Proszę pana, jak się da, to można, bo chcieć to moc.
Także proszę pani, w tym momencie sanki lądują tutaj, jeżeli pani chce pojechać dalej.
Ej! Ty!
Oszkur.
Co pan chciałeś zrobić?
Więc jeżeli pani chce pojechać dalej, proszę sanki odczepić.
Nie!
Także wzywamy lawetę.
Jezu, dobra, masz te sanki, sobie podczep do siebie. Chamie ty, drugie sobie kupię.
Nie. Na dach pani wrzuci, albo pani tu zostawi, to zresztą sanie.
Masz, złodzieju, masz złodziejko ty.
Proszę pani.
Policyjna ty menda.
Proszę pani, porysuje pani lakier w mojej audiszce.
Co? A, sorry.
Proponuję zrobić sankami tak. Sanki wylądują na dachu.
Ta, i pan mnie aresztuje za niezabezpieczony przedmiot na dachu, tak?
Nie, to trzeba przypiąć. O shit, spadły. Pani się zamontuje, se przyczepi. Ale w dniu dzisiejszym nakładam na panią mandat w wysokości 500 zł i 2 punkty karne.
No weź bez mandatu. Jakie punkty karne?
Poproszę pani dokumenty.
Za co punkty karne ty?
Poproszę dokumenty.
Nie ma.
Dobrze, zapraszam pod radiowóz.
PESEL?
Nie znam.
To pani lepiej pozna. Tak się pani bawi? Pani Janinko Boża? Myślę, że pani nie znamy?
To, a co ty moje po nazwisko to babecko ty, męczy była.
Nie jesteśmy na ty, od tego zacznijmy.
To nie mów do mnie po imieniu.
Także w dniu dzisiejszym nakładam na panią mandat w wysokości 500 zł i punkty karne w wysokości 2. Czy przyjmuje pani mandat?
Dla mnie 500 zł to nic. Ja...
Czy przyjmuje pani mandat?
A przyjmuję męczy bułka.
Dobrze.
I wiesz co, pal gumę. Chamie. I mam nadzieję, że
Dobrze, proszę podpisać.
w nowym roku kapcia złapiesz w tym radiowozie, jak będziesz mnie gonił.
Dobrze. Także to jest kwitek dla pani. W ciągu 7 dni trzeba opłacić go na poczcie, ewentualnie internetowo. I z mojej strony to tyle. Szerokiej drogi pani życzę.
Dobra. Słuchaj, stój, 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 stój.
To pani nie będzie mnie zatrzymywać, od tego zacznijmy.
Będę, interwencja, zatrzymanie obywatelskie. Stoisz w miejscu, jak masz stać. Weź mnie powiedz, tego dziejusia to na którym zakręcie zgubiłam.
A ja nie wiem, proszę pani. Jak pani jechała, to bez niego już. Ale jajca.
Dobra.
Do widzenia.
Masz się pan z czego śmiać, ten paku ty. Cholera jasna, no muszę się wracać po dziejusia. O pierunek, kto tutaj drzewo postawił. Słuchajcie, widocznie na którymś zakręcie, żem za mocno przycisnęła i cholera może wypadł. Pewno tam przy tej nowej, przy tej, wiecie, drodze szybkiego ruchu. Tam jak ja żem przyhamowała, to on mnie pewnie przez dach poleciał. Cholera jasna, jakie to niebezpieczne rzeczy są. Powiem wam, widzowie, jak was ciągają na sankach samochodem, uważaj ta, bo cholera, jak żeś ta może ta wypaść. Niebezpieczna sprawa to jest. Kurczę blade, i na nowy rok można znowu zrobić, by piszczel będzie wystawał i co wtedy? Kurde, no pewno gdzieś tu mnie wypadł. Jak on tak gada. Ja pierdykam, jasny gwint, skurczybyk blady. Dziejuś, cholera bita, co ty tu leżysz pod tym drzewem, ty stary? Co?
<coughs> Super Janina zrobiła, super.
Naprawdę mi wypadłeś ze sanek?
Nie, na żarty.
Ja dopiero zobaczyłam, jak mi policjant powiedział, 500 zł mi dał mandatu.
O. Co?
Mówił, że świateł nie miałam włączonych, a i że sanek ciągać nie mogę.
To się Janina cieszy, że mnie na sankach nie było, to jeszcze większy mandat by był.
On mówił, że on cię widział i że ja cię zgubiłam.
Siada. No, no.
To widocznie nas już wcześniej widzieli. Ty, Dziejuś, ja bym cię podrzuciła do chałupy, ja bym może pojechała tam do siebie na ten.
No. A mogę sam się podrzucić?
Nie!
No siada.
Nie!
No siada się, przejadę się.
Nie!
No ja się przejadę się.
Nie!
Bo ja muszę jechać...
No to pójdę.
Nie, ja ci podrzucę, bo ja będę jechała sprawdzić tam na...
To tu na skróty można.
Dobra.
No ale nie po moim, po Janiny.
Och.
Ale nie tak na skróty.
Ja nie wiem, jakie ty skróty chciałaś.
Ej. W lewo teraz. I do końca. Ognia, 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 mu, ognia, buta, buta, buta. I teraz o, tu za tym laskiem w lewo.
Słuchaj.
I teraz w lewo. Się kierujmy. No.
Bym pojechała na tą działkę sprawdzić, wiesz, czy to wszystko jest okej. Bo już nie byłam...
No dobra. Oj, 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 oj.
Bo już 2 dni nie byłam na tej działce, wiesz?
Dobra, na razie.
A, Dziejuś, a mogę sanki u ciebie zostać?
Dobra. Mogę.
Bo jeszcze mandat dostanę za niezabezpieczony ładunek na dachu.
No przypięty jest tak.
O, dobra, dobra, to są policjanci. Słuchaj, wyobraź sobie, że ten policjant, wiesz co mi mówił? Że sanek nie można podczepiać.
No.
Jakby nie można było, to by się nie dało. A jak się da, to znaczy, że można. A on będzie mi to mówił.
Nie no, chyba nie można po takich drogach sankami jeździć.
Stary, jakby nie można było, to te sanki nie miałyby zaczepu samochodowego. Jakby nie można było.
To ja sobie posiedzę na inne poczekam.
Dobra, ja skoczę na działkę, później do ciebie wpadnę, kochanieńki.
No dobra, no.
No, cześć, trzymaj się.
Narazka. No, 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 no.
No. Nie podrywaj mnie. Dobra, widzowie, ja lecę, zobaczę. Wie, pewnie będzie wszystko okej, bo wy mi pisaliście, Janino, ufaj temu chłopowi, bo jemu z oczu prosto patrzy. A jak komuś prosto z oczu patrzy, to znaczy, że dobry człowiek. Ale wiecie, swojego trzeba pilnować. Ja mu zasady narzuciłam i w ogóle ja wam powiem, że ja tak w pierwszym miesiącu wynajmu to właśnie chcę uchodzić za taką oschłą taką, wiecie, rzetelną, taką niespokojną, wynajmującą. Wiecie, o co chodzi. I muszę tutaj być rygorystyczna i jak on zobaczy, że ja jestem taka, wiecie, żyletka, to on będzie wtedy spokojny. No i jak ja mu tak w pierwszym miesiącu, powiedzmy, dam letko popalić, to on wtedy będzie do mnie czuł respekt i już będzie inaczej, wiecie, o co chodzi. My później. Dobra, zajeżdżam i robimy weryfikację, słuchajcie. Mam nadzieję, że go zastanę w domu. Że tam chociaż, kurde, no taka pora, że tak naprawdę to mógłby być w robocie czy coś. O kurczę, patrzcie, wędki porozstawiał. Dobra, tu mu spróbuję nie przejechać po tych wędkach. Oj, kurde, troszkę najechałam. Oj tam, to po co na drodze stawia, nie? Dobra, pyk, niezapowiedziana wizyta. Dobra.
O, żeż ty, cholera jasna!
Co?
Co ty tu, babo, wstrętna robisz?
Dzień dobry. Pani też na imprezkę dzisiejszą? Pani też na dzisiaj na imprezkę? Slay Girl! Będzie imprezka, będzie party!
Ty jesteś nienormalna, już mi to wychodź, bo cię za kurwę wytargam.
Będzie party, będziemy się bawić!
Już mi poszła.
Ale co? Ale <laughs> co?
Co ty? Co ty tu robisz?
No, czekam na imprezkę!
Na jaką imprezkę?
Bo dzisiaj Marcin robi imprezkę tutaj!
Żadną imprezkę, kobieto!
Właściciel!
Jaki właściciel?
Co pani się rzuci? No właściciel domku, on to wybudował niedawno i będzie imprezka!
Ty Pokemonko, właściciel to jestem ja!
Pani też będzie na imprezce? No jak, no mówi, że on jest właścicielem, mówi, że będzie dzisiaj impreza, Slay Girl!
Nie właścicielem, tylko najemcą. Ja mu tu wynajmuję.
A co pani? No. On mówi, że właścicielem jest, proszę wyjść, proszę wyjść, bo to będzie impreza.
Kobieta. Nie jest. Weź nawiedzona babo, wychodzisz, wynocha!
Proszę wyjść, proszę wyjść, proszę wyjść.
Wynocha! Wynocha, bo dzwonię na policję.
Do widzenia. To ja zaraz zadzwonię.
Dzwonię... Wynocha stąd!
To dzwoni na policję pani. Ja nie wyjdę, bo to tak samo mój domek Marcinka.
No to...
Bo my jesteśmy parą.
O, żeż, cholera jasna, Marcinka ci zaraz dam. Widzowie, zobaczcie, cholera. Mówiłam, nie zapraszać baby.
Poszła stąd, babo wstrętna, poszła stąd.
Ja powiem wam tak, ja po żadną policję nie będę dzwoniła.
Poszła z mojej posesji, poszła z mojej posesji.
Ja jej daję, słuchajcie, bo nie wiem, czy wy jej powiecie, czy ja mam jej powiedzieć. Ja jej jeszcze daję 5 sekund i za chwilę w nią wjeżdżam, wytarguję ją stąd i po prostu pod wodę. I tyle. Nie będę się tutaj... Słuchaj, babo, czy mam w siebie wlecieć, czy jeszcze chwilę poczekać?
Zadzwonię po policję, zadzwonię po policję, to jest nękanie, to jest nękanie.
Dobra, chodź tu, cholera jasna!
Zadzwonię po policję, zadzwonię po policję.
Chodź tutaj, chodź! Już wychodzisz mi stąd, kurde! Idziesz tu! Już tutaj poszła! Już mi stąd poszła, cholera jasna!
Dzwonię do Marcinka, dzwonię do Marcinka.
No, dzwoń do Marcinka!
Miała być impreza, miała być impreza, miała...
O nie, słuchajcie. 500 zł do czynszu będzie dołożone za ten incydent. A się wkurzyłam! Napiszcie, co o tym sądzicie, widzowie.
Co, boli, boli, może wszystkie dupy są zaproszone oprócz ciebie na imprezkę?
Ja pierdzielę.